Podróże z herbatą. Maroko. Właściwości herbaty marokańskiej są bardzo, bardzo szerokie. Przede wszystkim orzeźwiające, dlatego że dużo mięty. Natomiast sama zielona herbata, tak badania naukowe dowodzą, ma właściwości antyrakowe i bardzo dobrze działa na trawienie. Z tym, że w przypadku marokańskiej herbaty ona działa po prostu antybakteryjnie i to naprawdę bardzo silno, dlatego że jest gotowana i w tym marokańskim klimacie jest znakomitym bezalkoholowym drinkiem, który działa jak mocny alkohol. Dlaczego? Dlatego, że właściwości tak mocno podgotowanej herbaty marokańskiej są naprawdę bardzo pobudzające. Nazywana jest w Maroku berberyjską whisky. Nazywa się ją dlatego tak, że jak się jej napijesz tak mocno podgotowanej, to otwierają się od razu oczy i przede wszystkim człowiek może kupować, iść sukiem, czyli tym targiem i po prostu wybierać dywany, talerze i targować się godzinami. W tym marokańskim klimacie herbata marokańska służy jako po prostu taki napój na ugaszenie pragnienia i odżywienie. Cukier zawarty w herbacie działa łagodząco dla smaku i działa też po prostu bardzo tak odżywczo dla organizmu, żeby ten mocny napar, który został przygotowany, nie był zbyt obciążający dla organizmu. Sam cukier też działa w tym klimacie takim bardzo upalnym właśnie łagodząco, łatwiej znieść bardzo gorący klimat. No i co jeszcze? Jeśli chodzi o ciepło, my w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do picia zimnej herbaty w okresie letnim, czyli na przykład jakiegoś soku, jakiegoś zimnego napoju z lodem. Natomiast nie jesteśmy przyzwyczajeni do picia bardzo gorących napojów, ciepłych. Dlaczego? Dlatego, że u nas nie ma takiej kultury. U nas w lecie reklamuje się dużo zimnych napojów. Natomiast nie wszyscy wiedzą, że ciepła, ciepła taka herbata, właściwie każda z dodatkiem cukru, ma znakomite właściwości gaszące pragnienie i takie właśnie obniżające ten próg wrażliwości na ciepło. No i to właściwie wszystko. Podróże z herbatą. Zacznij i ty.